Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dobiegł wreszcie końca, tak więc przyszedł czas na podsumowanie najlepszych komiksów tego roku. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że udało mi się przeczytać aż sto komiksów, a właściwie albumów komiksowych, z czego przy okazji zrealizowałem postanowienie zeszłoroczne a propos tego, aby czytać komiksy z większej ilości wydawnictw, co zresztą będzie widoczne na tej topce. Poza tym względem zeszłego roku zmieni się głównie to, że na początku będą specjalne kategorie, które mają uhonorować pewne komiksy, które de facto do topki się nie załapały, ale w jakiś sposób chcę sobie o nich w tym momencie pogadać. Tak więc zacznijmy od tychże kategorii, a pierwszą z nich jest zeszłoroczny przegrany, który powinien być wygranym. I w tej kategorii wygrywa Tokyo Ghost. Jest to fantastyczna historia, e, Ricka Remendera i Seana Murphy'ego, jak dobrze pamiętam, e, którzy przedstawili fantastyczny świat cyberpunkowy, w którym dość ciekawie ukazali, jak może elektronika wpłynąć na nasze życie, ale przede wszystkim jest to dobrze napisana, fajna, e, cyberpunkowa historia z prześwietnymi rysunkami, światem, klimatem, po prostu wow. Generalnie miałbym szczery problem z ułożeniem ścisłej topki w ramach zeszłego roku, gdybym ten tytuł przeczytał przed zrobieniem odcinka, a niestety przeczytałem go dwa tygodnie po zrobieniu odcinka i z bólem serca patrzyłem na to, że on się w tej topce nie znalazł. Dlatego teraz macie już, jest Tokyo Ghost, jest to ten honorowy, honorowe miejsce, które znalazłoby się tam, gdybym nie był dzbanem i przeczytał to wcześniej. Innym nadrobieniem, ale już o wiele starszym, o którym chcę po prostu powiedzieć, bo uważam, że było to fajne nadrobienie, jest Łasuch. Generalnie nadrobiłem ten komiks na fali serialu, bo wszyscy gadali o Łasuchu, a ja stwierdziłem, że nie będę oglądał serialu, tylko po prostu najpierw sobie sprawdzę materiał źródłowy. No i wciągnąłem się niesamowicie do tego stopnia, że właściwie serialu jeszcze nie obejrzałem, a serię skończyłem komiksową. Uważam, że jest świetna. Uważam, że jeżeli jeszcze jej nie czytaliście, to na pewno warto. Ma świetnie wykreowanych bohaterów, ma gęsty, mroczny klimat postapokaliptyczny, który no świetnie działa z tą nutką tajemnicy. Po prostu wielkie wow. No i przy okazji Jeff Lemire udowodnił mi, że Moon Knight to nie był jednorazowy strzał, a naprawdę jest dobrym scenarzystą, jak mu się chce. Także fajnie, bo ostatnio nawet zacząłem wątpić. Na szczęście Łasuch przypomniał mi, że mam do czynienia z bardzo dobrym scenarzystą. Inną kategorią, już bardziej współczesną, jest największe zaskoczenie. W tej kategorii moim zdaniem zwycięzcą jest Wonder Woman Martwa Ziemia. Komiks, który zaskoczył mnie o tyle, że był to okres, w którym ja coraz mniej wierzyłem w jakiekolwiek komiksy D C.
E, szczególnie w, ko- w komiksy współczesne, no bo jak wiemy, jakieś tam starsze rzeczy oczywiście bardzo fajnie działają, natomiast muszę przyznać, że bardzo mało wychodziło współczesnych komiksów w ramach tego uniwersum, które e, w jakiś sposób mi zaimponowały, a ten komiks mi to zrobił. Znaczy ten komiks to zrobił, szczególnie w ramach Black Label, które zazwyczaj no nie ma najlepszych komiksów moim zdaniem, a tutaj dostaliśmy koherentny, porządny komiks e, z bardzo fajną bohaterką, e, bardzo fajnie interpretujący całe uniwersum, gdzie Batman może stanowić zwykłe tło, jakieś tam post- może być postacią epizodycznym, epizodyczną, a mimo wszystko to działa. I naprawdę super, szczególnie jeszcze rysunki tam bardzo fajnie działały, fabuła była całkiem porząd- w porządku, była do, dość dobrze rozpisana, więc po prostu wielkie wow. E, cieszy mnie, że takie komiksy wychodzą i przywracają wiarę, dlatego największe zaskoczenie, ta, ta statuetka ląduje w rękach Wonder Woman. E, przechodząc już bardziej do topki, ale jeszcze nie, e, chcę powiedzieć, że w tej topce nie znajdą się reedycje. Kategoria Old But Gold e, to właśnie służy temu, aby wyróżnić reedycje, serie, które są fantastyczne, ale mimo wszystko no, nie, nie chcę ich e, stawiać koło serii, które mają dopiero swoje pierwsze wydanie, kiedy mają swój debiut. I do takich serii należy Lucifer, Sandman i Kingdom Come. E, te trzy komiksy były fantastyczne, były super. E, no ale no po prostu nie widzę sensu wstawiania reedycji. Ciężko będzie to potem robić w kolejnych latach, kiedy komiksy, które już kiedyś oceniałem, dostaną swoje reedycje. Dlatego już w tym miejscu po prostu nie chcę ich stawiać, ale chcę je wyróżnić, tak? Bo to są naprawdę bardzo fajne serie, każda z nich ma swoje plusy, szczególnie no Kingdom Come, który udowadnia, że w D C do- można zrobić coś dobrego. Eee... Ale również Sandman, Lucifer, które są ze sobą w pewien sposób powiązane i naprawdę są świetnymi komiksami. Sandmana cały czas będę recenzował na swoim kanale, Lucyfera możecie znaleźć recenzję na moim fanpage'u. Na pewno jeszcze przygotuję coś większego albo na, na właśnie w ramach recenzji pisanej, albo w ramach jakiegoś felieto, wideo felietonu czy cokolwiek o Lucyferze, kiedy już ukaże się tom trzeci. Natomiast tutaj chcę je po prostu wyróżnić. I przechodząc do topki, miejsce jedenaste, o którym wspomniałem, miejsce honorowe w moim sercu, Suicide Squad, Zła Krew. Komiks, który po prostu mi się bardzo podobał, który był tym akcyjniakiem, którego w tamtym momencie potrzebowałem, był taką czystą rozrywką, był fajnie napisany, dobrze narysowany, z masą trafionego humoru, z ciekawymi postaciami, po prostu wielkie wow. Wreszcie udało się wykonać świetny komiks w ramach D C, po raz kolejny to mówię, bo naprawdę, powiem wam szczerze, że poza tymi, po, poza Wonder Woman bardzo mało było takich komiksów, które zostały mi jakoś na dłużej w sercu.
E, które miałem okazję oczywiście przeczytać, ale no wiecie, większość Batmana. Natomiast Suicide Squad fajnie przywraca wiarę w D C. E, no i jeżeli ktoś lubi filmowy Suicide Squad, a ja uwielbiam, no to ten komiks powinien, po ten komiks powinien sięgnąć, bo pomimo, że to jest inny skład, to sam duch tego, tego właśnie filmowego składu jest tutaj zachowany. To nadal są świetnie napisane postaci, różnorodne, które muszą się połączyć dla jednego ważnego celu i to działa fantastycznie. Co prawda są to dwa zupełnie inne dzieła i super. E, ścisła topka. Już przechodzimy do tego, także miejsce dziesiąte, Criminal, tom piąty. Moim zdaniem po pierwszym tomie był pewien spadek jakości. Pierwszy tom był bardzo fajny, swego czasu mówiłem o tym na Pop Comics, e, chyba w swoim w ogóle pierwszym materiale, to był mój pierwszy taki trochę dłuższy monolog w ramach e, Pop Comics i naprawdę super mi się pierwszy tom czytało. Niestety potem był spo-, pewien spadek jakości, szczególnie w tomie drugim i trzecim. To nadal były dobre kryminalne historie, ale według mnie czegoś tam zabrakło, co już zostało przywrócone przy czwartym tomie. Natomiast ten piąty tom po prostu porwał mnie niemiłosiernie. To jest fajna, mocna historia, gdzie Brubaker pobawił się świetnie narracją, przedstawił nam różne imponujące postaci i generalnie super się to czyta. To jest bardzo fajny dramat akcji, gdzieś z tymi kryminalnymi akcjami w tle i ja po prostu jestem tym zachwycony. Według mnie zasługuje to ten tom, by o tym mówić i jeżeli nie czytaliście poprzednich tomów, a teraz myślicie, no dobra, no ale on poleca tom piąty, możecie ze spokojem sprawdzać, bo to jest właściwie antologia, która się łączy ze sobą, ale jakby nic nie wymaga, żeby... nie jest wymagane, aby to czytać po kolei czy jakoś tak, więc możecie sobie po prostu chwycić ten piąty tom, przeczytać i będziecie mieli bardzo fajny, krwisty, mroczny, brutalny dramat akcji i tyle. Mi nic więcej nie trzeba, super rzecz, Mucha, wydawaj więcej takich rzeczy. E, miejsce dziewiąte, Immortal Hulk. I to będzie dla wielu zaskoczenie. No bo jak to? Przecież tak zachwala-, zachwalałeś, a mimo to umieściłeś to na dziewiątym miejscu. I w tym miejscu chcę powiedzieć, że generalnie ta topka jest taka, że mógłbym przesuwać poszczególne kafelki i zbyt dużo to nie zmieniło. To po prostu moje naj-, ulubione, według mnie najlepsze komiksy, e, jakie ukazały się w tym roku. I Immortal Hulk znalazł się na miejscu dziewiątym, no bo to jest dopiero pierwszy tom, który nabiera rozpędu. E, ale no i de facto nie domyka w żaden sposób tej historii, znaczy nie, może o, inaczej. Generalnie ten tom nie jest domknięty przez to, że Ewing napisał tę his-, tę początkową historię na trzynaście zeszytów. I wydanie tych pierwszych dziesięciu zeszytów sprawia, że czegoś tutaj brakuje. I dlatego to miejsce jest dziewiąte, jest to miejsce dziewiąte, ponieważ moim zdaniem, no, Brakuje tego wykończenia. Tym niemniej to jest nadal super komiks, bierzcie go pewnie, ale no nadal jakby brakuje czegoś. W związku z czym tylko to miejsce i aż miejsce dziewiąte moim zdaniem, no bo kurde, to jest nadal, wiecie, to jest, to jest Hulk i znalazł się na miejscu dziewiątym. To jest szok, bo, bo nie wiedziałem, że, że kiedyś, kiedy, przed premierą Immortal Hulka, że jakiś komiks z Hulkiem mnie tak porwie. Jest to super rzecz, sprawdzajcie ją, to jest to, co powiedziałem w recenzji. Myślę, że nie ma co więcej dopowiadać, niż po prostu, żebyście brali. A myślę, że w przyszłych latach ta seria wskoczy na wyższe miejsce, może nawet do ścisłej topki, bo widzę, ile tu jest dobrych motywów, ile potencjału, ale na razie miejsce dziewiąte, żeby tak wiecie, nie zapeszyć. E, miejsce ósme, Spider-Man, Historia życia. Myślałem, że historie ze Spider-Manem nie porwą mnie aż tak, ale weszła historia życia, weszło life story i porwało mnie niemiłosiernie. Chip Zdarsky stwierdził, że fajnie byłoby połączyć poszczególne historie, jakie przeżywał Peter Parker i złączyć to w jedną spójną opowieść. I wyszło mu to fantastycznie. To jest po prostu wybitna seria, która moim zdaniem każdy, która będzie się starzeć świetnie, to będzie współczesny klasyk według mnie. I w tym momencie no naprawdę warto go czytać. Czy to, czy jeżeli lubicie Spidermana i czy po prostu Petera Parkera, to będziecie się bawić świetnie, będziecie po prostu porwani tą historią. A jeśli nie lubicie, to myślę, że warto, bo ta historia wam pokaże, dlaczego ludzie go uwielbiają, ale też co sprawia, że wielu ludzi go nienawidzi. Świetna rzecz, bierzcie w ciemno, bo naprawdę nie pożałujecie. Miejsce siódme ponownie należy do Egmontu, ponieważ jest to Szeryf Babilonu. E, historia, o której nie mówiłem na kanale, mówiłem swego czasu w kilku zdaniach na Instagramie, kiedy czytałem to angielskie wydanie. Sprawdziłem również polskie, jest fantastycznie. E, fajnie było sobie tę historię dwa razy przeczytać. E, Tom King, który przedstawia wojnę współczesną, robi to w sposób świetny. W sensie, wojna współczesna jest bardzo rzadkim tematem, a mimo to powinna być coraz częściej podejmowana, bo jest niesamowicie brutalna, nawet brutalniejsza od słynnej pierwszej czy drugiej wojny. E, rządzi się zupełnie innymi prawami, natomiast e, bardzo jest o niej cicho, no bo to jest wojna współczesna. I właśnie takie komiksy jak Szeryf Babilonu udowadniają, że to jest bardzo ciekawy materiał, e, szczególnie oczami kogoś, kto pracował w C I A czy F B I, bo nie pamiętam teraz, gdzie pracował Tom King. Natomiast tak, e, Tom King przedstawia tutaj właśnie taką historię i robi to w sposób fantastyczny. Przedstawia kilka niesamowitych momentów, e, w których po prostu ludzie zachowują się jak ludzie. I jest to coś pięknego, życiowego, spójnego, a przy okazji opowiada fajną, ciekawą historię samą w sobie, więc polecam, jeżeli jeszcze tego nie czytaliście, to sprawdzajcie. Załączę wam link do swojej recenzji w opisie pisanej recenzji, aby jeszcze ewentualnie was, was móc przekonać.
Miejsce szóste natomiast należy do Deadly Class. Generalnie w tym roku ukazały się trzy tomy Deadly Class, tom piąty, tom szósty, tom siódmy. W mojej opinii tomy odrobinę słabsze niż w zeszłym roku. Czwarty był według mnie najlepszy. Natomiast nadal jest to fantastyczna seria, niebotycznie narysowana, niebotycznie pokolorowana. Myślę, że niebawem zrobimy sobie jakiś dłuższy, większy materiał, bo widzę, że po prostu Deadly Class klika się na moim kanale niesamowicie po, po serialu, który został e, chamsko skończony. W związku z czym Deadly Class tutaj się ładnie e, znajduje. Natomiast ten piąty, szósty, siódmy tom jest odrobinę słabszy przez to, że on po prostu musi co nieco podbudować. To nadal są bardzo fajne relacje, to nadal fajnie się czyta, to nadal dużo się dzieje, natomiast według mnie te tomy musiały troszeczkę zejść niżej, żeby odpowiednio popodbudowywać i dopiero ósmy tom, który ukaże się już w lutym, e, będzie mógł trochę więcej e, pchnąć tę fabułę do przodu, pewnie znowu będą się działy większe rzeczy, większe niż życie. Dlatego nadal polecam Deadly Class, nadal to jest jedna z najlepszych serii komiksowych na rynku, ale mimo wszystko te, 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 te tomy były po prostu odrobinę wolniejsze, co nie zmienia faktu, że były po prostu fan, fantastyczne. Miejsce piąte należy do serii Spectacular Spider-Man wydanej przez Muchę. Boże święty, pamiętam, że jak czytałem pierwszą historię zawartą w tym tomie, to napisałem do wszystkich, że to jest mój komiks roku. To jest tak mocna, intensywna, psychologiczna historia, e, gdzie po prostu wreszcie ktoś zauważył, że Spidermana powinno się pisać trochę dojrzalej, e, gdzie świetnie przedstawiane są relacje międzyludzkie, a szczególnie relacje między synem i ojcem z różnych perspektyw, w różnych kontekstach. Ta seria po prostu zasługuje, by się o niej mówiło. E, mam swoją recenzję, również wam ją podrzucę, gdzie chyba się rozpisałem na tysiąc słów, bo uważam, że warto, naprawdę. To jest niesamowity komiks, e, mocno psychologiczny, udowadniający, że w latach dziewięćdziesiątych ludzie mieli wiele więcej odwagi, moim zdaniem. E, I też przedstawiający mi dlaczego, znaczy przynajmniej dla mnie było to o tyle ciekawe, że wreszcie zrozumiałem, dlaczego ludzie tak bardzo kochają komiks lat dziewięćdziesiątych. Gdzie faktycznie to było odważniejsze, mroczniejsze, bardziej psychologiczne. I powiem wam szczerze, że gdybym teraz dostał w ramach współczesnych komiksów coś takiego, to w ogóle bym nie odczuł, że ta seria ma trzydzieści lat. Raczej bym powiedział, że wow, dostaliśmy współczesny klasyk. Dostaliśmy coś, co potrzebowaliśmy po prostu. Dlatego super, Mucha, wydawaj więcej takich rzeczy, <laughs> ponownie to powiem, ale naprawdę było to fantastyczne. Weatherman, miejsce czwarte. Jedno z największych zaskoczeń, ale i też nie zaskoczeń, po prostu bardzo dobry komiks, jaki ukazał się na naszym rynku. Po raz kolejny Non-Stop Comics dostarcza. Weatherman po prostu jest niesamowity, jest niebotyczny, ma... W pewien sposób dla mnie było takim... Um, Momentem uspokojenia po Tokyo Ghost, to znaczy kiedy wyszło Tokyo Ghost, byłem po prostu taki smutny, kiedy się już zakończyło, a kiedy dostałem Weathermana, to ta dziura została gdzieś tam załatana, bo Weatherman to znowu jest sci-fi, e, cyberpunk, ale zupełnie co inne, zupełnie inne, zupełnie w innym kierunku, w, zupełnie w innym kierunku podążające, ale mimo wszystko fantastycznie napisane, narysowane e, i niesamowicie czekam na trzeci tom, bo a, zakończenie drugiego. E, ci, co czytali, to wiedzą, o czym mówię. To jest po prostu fantastyczna seria, którą warto sprawdzać, e, bo jest ładna, kolorowa i przede wszystkim fajnie bardzo napisana. E, mam nadzieję, że, że trzeci tom dostarczy i zamknie tę historię jak najlepiej, jak tylko można, e, bo potencjał na to jest. E, no i zbliżamy się do ścisłej topki trzech rzeczy, w których znalazły się aż dwa komiksy frankofońskie, czego się nie spodziewałem w zeszłym roku, ale no tak się akurat ładnie złożyło. Miejsce trzecie należy do Walizki. E, Walizka od Lost in Time e, to komiks po prostu prześwietny. Mm, przepięknie narysowany, e, nawet powiem więcej, to jest najładniejszy komiks tego roku. Natomiast przy tym niosący bardzo fajną fabułę, z ciekawym przesłaniem i generalnie bardzo spójne dzieło. Chciałbym nawet, żeby ta historia była trochę dłuższa w ramach tego, co oferuje, to znaczy, żeby ją tak poszerzyć, rozwinąć, ale z drugiej strony może by to jakoś zepsuło całość, nie wiem. Natomiast to, co dostaliśmy, jest po prostu fantastyczne, jest no, jeden z moich ulubionych komiksów tego roku. Zostało mi w pamięci, pomimo że czytałem to chyba jakoś w latem, czy coś takiego. Także no, jestem po prostu zachwycony i dlatego ten komiks tutaj trafia. Czytajcie, po prostu czytajcie. A drugie miejsce ląduje w rękach, a właściwie na kartkach komiksu Laowai. Komiksu, który udowodnił mi, jak ciekawe potrafią być frankofony, a przy tym przedstawił mi naprawdę ciekawe wydarzenie historyczne. Ukazując wojnę opiumową z różnych perspektyw, zarówno jednej, jak i drugiej strony. Po prostu wielkie wow. Ciekawy, historyczny komiks, bo tak, historycy pracowali przy tym, aby to było dopracowane pod tym kątem. Ciekawi bohaterowie z różnymi wątkami, drogami, jakie przechodzą, też wypadają naprawdę fantastycznie. E, większy format, który podkreśla batalistyczne sceny i po prostu podkreśla jakiś ogrom niektórych lokacji. Wielkie, wielkie wow. Bawiłem się przy tym komiksie, znaczy nie, nie wiem, czy to można określić e, słowem zabawa, ale była to ciekawa, interesująca i dość intensywna podróż, która gdzieś mi w głowie została, także serdecznie polecam Wam też się zaznajomić z tą pozycją. A miejsce pierwsze, to najważniejsze, ląduje do komiksu, którego chyba większość osób może się spodziewać po moim ostatnim materiale, gdzie tłumaczyłem, dlaczego ta pozycja jest Idealna dla... jest właściwie M jak miłość dla fanów superhero, czyli Invincible. Powiem wam, że długo się zastanawiałem, czy to miejsce, czy to pierwsze miejsce powinno lądować akurat w rękach, czy tam kartkach tego komiksu. Natomiast uważam, że zdecydowanie tak. Zdecydowanie e, zasługuje na to miejsce, ponieważ jest to historia, która udowodniła mi, jak wiele można zrobić w temacie superbohaterskich rzeczy, jak bardzo komiksy Marvela czy D C są niszczone przez to, że cały czas retconują, odświeżają, zmieniają wszystko. I ja mogę chwalić Marvele, ale zawsze będę miał przed oczyma już teraz to, że da się zrobić fajną, spójną historię, która doprowadzi do końca, może nie idealnego końca, ale na pewno jakiegoś fajnego końca. I przede wszystkim będzie konsekwentnie prowadzić te wątki, wszystkie, wszelkie drogi bohaterów. No wypada to po prostu fantastycznie. To jest rewelacyjna pozycja i nie przeraźcie się tymi dwunastoma tomami, bo to ja wiem, że to jest dużo, ale uwierzcie mi, że będzie się przez to mknęło idealnie. To jest, to jest fantastyczna seria, to jest dobrze napisana seria, mająca mnóstwo ciekawych momentów, bohaterów, drogi ich, no idealnie. I powiem wam, że szczególnie cieszę się, że akurat w tym miejscu już została zakończona ta seria, bo wyszło, w tym roku generalnie wyszedł też tom jedenasty, w którym e, dzieją się według mnie rzeczy najciekawsze. Coś, co mnie osobiście mocno rozbiło emocjonalnie, więc e, no, szczególnie te pierwsze miejsce na tej liście po prostu jest zasłużone. Czytajcie tę serię, to jest wybitne dzieło i no... Aha, więcej takich komiksów, po prostu więcej takich ciekawych, świeżych rzeczy, które tak umiejętnie i czasem nieumiejętnie będą wam przedstawiać te wszystkie e, sztampy superhero, telenowel, no mua, miód, cud, cud, idealnie. E, no i dobrze, przejdźmy jeszcze tylko do tej ostatniej sekcji, którą wam obiecałem, czyli e, podsumowanie tego roku. Powiem wam tak, generalnie było kilka pozycji, których nie przeczytałem, a uważam, że byłoby warto i mogłyby się na tej topce znaleźć. Między innymi byłoby to Injustice tom pierwszy, który ukazał się na naszym rynku. No po prostu bardzo fajna seria, która też właśnie, wiecie, przedstawia nam to D C w trochę innym kontekście. No to jest jednak Tom Taylor, który się nie boi pisać, nie boi się zabijać niektórych bohaterów i to brzmi i wygląda naprawdę, naprawdę super. Um, Nie przeczytałem także ostatnich łowów Kravena, które pewnie też by się tutaj znalazły, bo są wybitne. Czytałem do pewnego momentu, uważam, że w tym, do tego pewnego momentu były super, no ale niestety nie miałem okazji już czytać dalej tego tomu. Niestety dużo jest rzeczy do recenzji, dużo jest rzeczy, które wychodzi na bieżąco, w związku z czym gdzieś tam to odkładałem, a potem już o tej serii to troszkę mi się zapomniało. Natomiast z przyjemnością gdzieś tam kiedyś sobie to jeszcze nadrobię.
E, I nie nadrobiłem jeszcze Hellblazera Spurriera, który ukaże się tam pewnie w odcinku za jakiś czas. E, poza tym, co mogę powiedzieć o tym roku tak ogólnie rzecz biorąc, mogę wam powiedzieć, że był na pewno bardzo, bardzo dobry. W sensie, powiem wam tak, mam wrażenie, że dużo było w tym komiks, w tym roku komiksów, które nie były ani dobre, ani złe i po prostu były średnie, do tego stopnia, że generalnie, no nie mogę powiedzieć, żeby to był jakiś straszny rok. Wydaje mi się jednak, że w zeszłym roku ta e, różnica była trochę większa i albo dostawaliśmy rzeczy naprawdę złe, albo dostaliśmy rzeczy naprawdę dobre. I mimo wszystko wydaje mi się, że tamten rok był odrobinę lepszy. Natomiast no w tym roku mimo wszystko, wiecie, już pandemia zaczyna nas trochę dosięgać, bo problem jest taki, że niestety twórcy, wszystkie procesy twórcze są trochę opóźniane, w związku z czym to idzie trochę dłużej. E, o tym mówił na przykład Tomasz Kołodziejczak w ostatnim wywiadzie, gdzie właśnie publikowali informacje o Star Warsach, czy o wszystkich historiach z Gwiezdnych Wojen. No i właśnie widać to będzie teraz, że coraz mniej tych historii będzie się ukazywało ogólnie, po prostu będzie trzeba wyciągać troszeczkę starsze tytuły. Natomiast no mimo wszystko wydaje mi się, że i tak był to całkiem niezły rok, bo no cóż, no ukazało się dużo dobrych tytułów, w sensie wiecie, tą topkę dziesięciu udało mi się łatwo dość skleić. Wyszło wreszcie Marvel Fresh, które oferuje nam dużo nowej jakości. Jest to po prostu naprawdę ciekawa, cie-, są to nawet, wiecie, jakby są to rzeczy lepsze, gorsze, ale jakby starałem się czytać większość z tych rzeczy i naprawdę nieźle się przy tym bawię, nawet jeżeli jest to zwykłe czytadło, to jest to bardzo dobre czytadło czasem. Ehm, I, i muszę przyznać, że jestem gdzieś tam zadowolony z tego, co, co, co się udało. Na pewno ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że zacząłem czytać więcej wydawnictw i jestem zadowolony, bo Eee, obiecałem sobie w zeszłym roku, że zacznę czytać więcej i faktycznie udało mi się więcej czytać. E, jak widzicie, na tej topce znalazły się aż cztery wydawnictwa, czyli Egmont, Mucha, Nonstop Comics i Lost in Time. Życzę tym wydawnictwom jak najlepiej i liczę, że w kolejnych latach też nam będą tyle dobrych rzeczy dostarczać, a szczególnie w przyszłym roku, który, no właściwie, raczej w przyszłym, no de facto w tym roku, który już mamy. E, już mamy niektóre pozycje, mogę powiedzieć, że jest na razie ok. E, niebawem ukażą się na pewno odcinki, na pewno ukaże się jeszcze odcinek z zaległościami z D C, na pewno ukaże się jeszcze coś o Marvel Fresh. Ehm, no i cóż, dziękuję wam bardzo za uwagę. Piszcie swoje topki w komentarzach, bo chętnie sobie poczytam, jak tam u was to wygląda. Piszcie też, co sądzicie o moich wyborach. Czy uważacie, że powiedzmy jakiś komiks nie zasługuje, żeby trafił do topki, a może, nie wiem, recenzowałem jakiś komiks na swoim kanale, a nie znalazł się tutaj na topce i dlaczego? Piszcie, ja chętnie sobie z wami podyskutuję. Zawsze są to miłe dyskusje, a przynajmniej za, prawie zawsze. E, także dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.